Dobry, w trochę innej formie, w nowym vlogu. Mam w planach nagrać haul zakupowy, nigdy tego nie robiłam, nigdy nie rozmawiałam prosto do Was, więc będzie mi miło, jak dacie znać w komentarzach. I co mam przed sobą? Mam przed sobą nasze wszystkie zakupy z Nowego Jorku, to znaczy nie wszystkie, zaraz do tego wrócimy. I wróciłam z Nowego Jorku, byliśmy z Dustinem 10 dni na naszym trochę honeymoon, trochę na naszej pierwszej rocznicy ślubu, bo postanowiliśmy sobie, że będziemy co roku gdzieś wyjeżdżać i właśnie nasza pierwsza rocznica ślubu była w Nowym Jorku. Zrobiliśmy zakupy. Wybaczcie mi, bez cen, bo na wyjazdach cen się nie liczy. Mogę Wam powiedzieć, że za wszystko, za całą podróż łącznie z biletami zapłaciliśmy 2000 funtów, ale nie liczymy noclegu, bo zatrzymaliśmy się u mojej chrzestnej i kupiliśmy dużo słodyczy, które już rozdałam zaraz po przyjeździe, bo wróciliśmy już 8 dni temu, więc troszeczkę czasu minęło i mam tutaj przebitkę, więc przebitka. Nie uwierzycie, co wybrałam. Taki jest w moim wózku. Lis w kształcie dyni. I wzięłam sobie, to akurat miałam na liście, antyperspirant Dove Pecan Butter Crunch. No to zaszalejmy. 2,62 za paczkę. I tak wygląda nasz koszyk. Idziemy do kasy. Jak myślicie, ile zapłacimy? Nie mam pojęcia. Dam wam znać później, ale kupiłam wszystko, co chciałam. Przylecieliśmy prawie z pustą walizką. To znaczy ta była kompletnie pusta, bo w to wzięliśmy snaki dla cioci i zobaczcie, jaki jest tego efekt. Ale powiem wam, że nagram wam haul zakupowy i powiem, co dla nas, co dla innych. Już w domu. Na razie pakuję i sprawdzamy kilogramy. Ułożyłam wszystkie słodycze i przekąski, które przywieźliśmy, ponieważ większość nie jest dla nas. W sumie dla mnie są proteinowe batoniki. Wszystko, co widzicie, proteinowe jest dla mnie. Jedna paczka Oreo i w sumie tyle. Reszta jest do rozdania, ale o tym Wam więcej opowiem w filmie, który właśnie widzicie. I tak to się prezentuje. Wydaliśmy na wszystko, plus jeszcze mam masło orzechowe $120. Myślę, że dołożymy do jakichś breloczyków, magnesów, coś tam do Polski wyślemy, coś tam oddam dla teamu. Na przykład Dustin tutaj kupił, te cukierki są dla jego teamu i te wszystkie tutaj również są dla jego teamu. A ja kupiłam Oreo plus Kisses dla teamu. Więc tak się prezentują nasze słodkości, które zmieściły się do jednej średniej walizki i one właśnie ważyły 10 kilo i przyjechały w walizce. A, i sobie kupiłam Harry Potter Hershey's, ale do podziałki z Edytą. I mam i czekoladę, i mam Kisses.
I jak widzicie, jest tego dużo, ale nie wszystko jest dla nas i my na zakupy pojechaliśmy specjalnie do Pensylwanii. Wujek nas zabrał, jechaliśmy około 1,5 godziny od Nowego Jorku i byliśmy w Targecie, w Walmarcie, byliśmy też na outletach i kupiłam sobie właśnie dwie rzeczy. Ja też dostałam ekstra pieniądze od cioci tak na wydanie, więc właśnie te pieniądze poświęciłam sobie na coś innego, żeby przywieźć sobie jakąś taką pamiątkę, którą będę miała na lata i kupiłam sobie torebkę. Ale to za chwilę. Najpierw zacznijmy od drobiazgów. I tak przed sobą mam ten stół, dlatego się patrzę tutaj w dół i widzieliście teraz przebitkę słodyczy, a ja Wam pokażę, co ja sobie kupiłam. I w sumie mogę Wam powiedzieć, że kupiłam sobie proteinowe różne rzeczy. Mam nadzieję, że będzie łapać ostrość moja kamera, bo no nie nagrywałam w takiej formie. Więc mam różne proteinowe rzeczy. One kosztowały od 6 do 10 dolarów za paczkę, więc mam zapas i w sumie ja taki miałam plan, że kupię sobie proteinowe wafelki, bo co mam przywieźć? Tak będę miała na kilka miesięcy. Te już jadłam. Moja znajoma z byłej pracy pracowała w liniach lotniczych i właśnie ona mi je przywoziła ze Stanów, ale tego smaku nigdy nie mogła znaleźć. I mam tutaj coś dla dzieci. Więc proteinowych rzeczy jest dużo. Chyba się podzielę z moją przyjaciółką Zuzą. A, i jeszcze takiego batonika wzięłam, więc tych proteinowych rzeczy jest dużo. Jeżeli chodzi o rzeczy dla mnie, to również wzięłam sobie Kisses z Harry'ego Pottera, plus wzięłam bardzo dużo czekolad Hershey z Harry'ego Pottera. I one są do rozdania, ja sobie zostawię jedną, ale jej nie będę jadła, będzie na moją półkę z książkami Harry Potterową, jaka troszeczkę taka pamiątka. Okej, słodycze mam ze sobą, ale jak już jesteśmy przy Harrym Potterze, to nie mogłam się powstrzymać. Wiem, że one są w Polsce, ale u nas ich nie ma. Nie mogłam się powstrzymać kupić mini kulę i zrobić eliksir. I ja już chciałam zrobić, ale czekałam, póki nagram ten filmik, więc ona tak leży, leży i jedną sobie wybrałam, ona kosztowała 10 dolarów. Nie mam pojęcia, jakie są ceny w Polsce, no ale stawiam, jeżeli 10 dolarów, to 40-50 zł musi kosztować w Polsce, więc mam jedną kulę z eliksirem, na pewno będę robić. Dla mnie jeszcze, bo zaczęła się jesień i kupiłam sobie dynkę. Czekajcie, gdzie jest ta dynka? Nie ma jej za mną? Okej, do tej dynki. Okej, mam. <laughs> Wiecie, że lubię lisy i lisowe dekoracje i wzięłam sobie taką dynię dekoracyjną w kształcie lisa i ona pójdzie na jakąś dekorację. Niech teraz leży tutaj. I jak już jesteśmy w klimacie jesiennym, to mam w sumie trzy produkty. Kupiłam dla mamy oryginalny Syrop klonowy, taka pamiątka, tym bardziej, że my w piątek jedziemy do Polski na ślub, to wszystko zabiorę i po prostu my będziemy na ślubie pod Łodzią i pod Łodzią, pod miejscowością Łódź, <laughs> bo pod Łodzią troszeczkę źle brzmi. I postanowiłam, że właśnie wyślę dla mamy syrop w paczce, ale mam jeszcze kilka drobiazgów dla mamy, ale to będę Wam mówić, jeżeli coś jest dla mamy, dla mnie. I jak już jesteśmy w klimacie jesieni, to byliśmy w IHOP na śniadaniu i ja jadłam pancake'i proteinowe. W ogóle czekajcie na vlogi, bo ten filmik pojawi się wcześniej. Ja nagrywałam cały wyjazd, więc pojawi się 3, 4, 5 vlogów z całego Nowego Jorku, ale to chwilę, bo cały montaż zajmie mi wieki. Mieszanka na proteinowe pancake'i, jakbym zatęskniła za czymś bardzo puszystym. Więc będę robić któregoś dnia, na pewno zobaczycie na Instagramie, więc tam mnie obserwujcie. I nie wiem, czy one są u nas, ale wzięłam jabłkowe Werthersy. Werther's Originals, nieważne, znacie te cukierki, nie? Czas na pierdołki, tylko niech mi kamera nie spadnie, bo już to drugi raz nagrywam. Dużo bryloczyków, dużo magnesów mam je przed sobą, ale nie będę Wam może pokazywać pojedynczo. Pokażę Wam ten, co sobie wybraliśmy i w sumie, albo pokażę Wam kilka, bo naprawdę są ładne. Ten wybraliśmy sobie. Mam nadzieję, że kamera, o, może tak. Ten wybraliśmy sobie, taki Nowy Jork w walizce. Mamy również jabłko. Ciekawe, jak to będzie wyglądać, jak będę montować ten filmik. Mamy również kilka takich magnesów, bo mi się bardzo spodobały. Klasyczek, to dla Dustina taty, bo my często przywozimy magnesy, mam taką listę mama, tata i tak dalej. Dustin wziął taki magnes dla brata. Mamy oczywiście magnes 100-dolarowy, ale bryloczyki nie pokażę Wam. Przy kluczach mam Brooklyn, takie w sumie, o, tak wyglądają bryloczyki i ja bryloczyki rozdałam. Miałam dużo bryloczyków, ale rozdałam dla koleżanek w pracy, bo dla koleżanek, dla przyjaciółek. Mam właśnie jeden też tutaj dla przyjaciółki, z którą się widzę jutro i nie pokażę tutaj, bo nie chcę, żeby widziała, ale przywiozłam dla swoich koleżanek z pracy właśnie po bryloczyku i małą paczuszkę Kisses czekoladek albo Harry'ego Pottera, więc to była taka moja pamiątka z Nowego Jorku. I jeszcze Wam pokażę, tutaj mam taką kupkę rzeczy. Mam tutaj na przykład piękną pocztówkę, którą sobie kupiliśmy z Nowego Jorku, że małżeństwo jest jak podróże i ja ją kupiłam właśnie w dniu naszej rocznicy ślubu, czyli 15 września i to jest taka nasza pocztówka, żeby stała ładnie na półce, bo ja mam półkę z naszymi ślubnymi rzeczami. I mam jeszcze bardzo dużo zdjęć z Instaxa, tak zatańczyliśmy sobie nasz pierwszy taniec w Nowym Jorku, więc pewnie dodam Instaxa i będzie stało na półce z pamiątkami ślubnymi. I mam też jednego dolara, oczywiście, jednego takiego i też w monecie, ale też byliśmy w różnych muzeach, byliśmy w kasynie, więc mam różne takie Bilety na pamiątkę z muzeum. Mam też właśnie z kasyna zostało mi 20 centów, więc wzięłam sobie na pamiątkę. Byliśmy na Top of the Rock, byliśmy w muzeum, więc mam mapę, więc mam dużo, dużo pierdołek. A i mam jeszcze takie złote jednodolarowe pamiątki i to jest akurat, jeden jest dla mojej mamy, jeden jest dla Dustina taty, więc takie jednodolarówki i one są takie, no wydaje mi się, że to jest fajna pamiątka, żeby sobie na lodówkę powiesić. Ja mam oryginalnego dolara i ja zawsze przyłożę sobie pocztówki. Pocztówki są trzy. Jedna, tak zasłaniam sobie twarz, ja nie wiem. Druga. Tak wiecie, tak troszeczkę pogadajmy sobie, tak nagrywam. Trzecia. I pocztówki są dla mnie, dla Zuzy i dla Nati, bo my zbieramy pocztówki i ja sobie wklejam pocztówkę, naklejki plus Instaxa do mojego notesu podróżniczego. Plus jeszcze bardzo spodobały mi się takie naklejki z okazji Święta Dziękczynienia. No i ja jestem jesieniarą, więc mam naklejki i mam paragony. A <laughs> mam paragon, tak wygląda paragon za wszystkie słodycze, które kupiłam, 125 dolarów w Targecie. Tak sobie po prostu wrzuciłam, żeby zatrzymać. Jezu, jaki zawsze bałagan się robi. Już rozumiem, co czują dziewczyny, które nagrywają haule. I też bilet na przykład z muzeum z 11 września. Więc mam sporo takich pierdółek. Pewnie gdzieś tam na Instagramie pokażę, jak już zrobię taką stronę. A i jeszcze wzięłam saszetkę cukru. Nie pytajcie, nie pytajcie. Na mojej liście zakupów było kilka produktów, których u mnie nie spotkałam. Może w Polsce są, nie wiem, ja mieszkam pod Londynem i u mnie ich nie ma. I są to, jednym z tych produktów są to posypki do popcornów, które bardzo mnie intrygowały i miałam na liście kupić w Targecie posypki do popcornów i naprawdę miałam to na liście. I wybrałam sobie, bardzo mi smakowało połączenie popcornu karmelowego z serowym i właśnie taką posypkę wybrałam, ale mam również posypkę po prostu serową, mam również posypkę, to ona była po prostu na wyprzedaży, ogórkową, hit. I ostatnia posypka to maślana. Nie pytajcie, po prostu było na liście. Ja lubię jakieś takie dziwne produkty. I jak w Stanach to oczywiście przyprawa Everything Bagel. Chyba dobrze mówię, prawdopodobnie nie. Wzięłam dwie. Tak, wzięłam dwie i też widziałam, nie mam pojęcia, czy wszędzie jest, ale bardzo spodobała mi się seria Dove <laughs> Seria Dove orzech pecan. Więc nie chciałam brać sobie całego zestawu, ale wzięłam sobie taki wielki antyperspirant, bo to jest duży antyperspirant. Więc to. Kolejna kategoria. Kurczę, jakoś tak wydawało mi się dużo, a już prawie kończę. Byliśmy w takim sklepie wszystko za $1.25 i wzięłam sobie takie karteczki do pracy. Niektórych moich zakupów nie komentujemy, ja po prostu lubię ładne rzeczy, więc a że pracuję 80% za biurkiem i notatki zostawiam wszędzie, więc mam karteczki i mam tu croissanta, jajko, sałatę, bekon, ser i mogę z tego zrobić kanapkę. <laughs> Około dolara kosztowało, $1.25 chyba. Kosmetyki. Nie będę, nie wszystkie prezenty Wam pokażę, bo nie chcę po prostu pokazywać prezentów, bo może ktoś to oglądać, a na przykład kupiliśmy coś, żeby dorzucić do prezentu na ślub, na który jedziemy, ale no nie chcę pokazywać, bo może Arek i Sysia to ogląda. Co mnie bardzo skusiło, widzieliście pewnie, że to nie są żele, spraye antybakteryjne, jeden jest zaczęty, ten mi się bardzo spodobał, jak widać używam bardzo intensywnie, ale wzięłam sobie jeden, ale kosztował 12 dolarów, więc w planach miałam, był on na mojej liście i w planach miałam kupić więcej, ale stwierdziłam 12 dolarów, no nie, no mogę kupić o wiele tańsze inne naokoło, chociaż jest bardzo fajny, ale dwa mi wystarczył. 24 dolary za dwa po prostu, plus tax oczywiście, bo akurat to w Nowym Jorku kupiłam na Times Square, plus oczywiście tax, to tak troszeczkę, no nie przeginajmy. Miałam też na liście kupić sobie coś z EOS i wzięłam, chciałam te takie kuleczki, ale nigdzie nie znalazłam, więc po prostu wzięłam sobie jakiś jeden balsam i chciałam właśnie go dzisiaj użyć i stwierdziłam, dobra, jak już nie używałam przez te 8 dni, to nagram i wtedy użyję. Przerwę na chwilę, bo montuję tego vloga i wyjęłam kamerę, bo myślę, coś mi tutaj brakuje i brakuje mi dwóch rzeczy. Jak oglądacie mnie dłużej, to wiecie, że co roku mam jakąś świąteczną bombkę i to chyba była pamiątka najdroższa, bo kosztowała 13 dolarów plus tax. Ogólnie plus jeszcze za to, że płaciłam kartą, to około 15 dolarów kupiłam tegoroczną bombkę na choinkę i jest to taksówka i bardzo mi się spodobała. Na początku bardzo mi się podobały szklane, ale stwierdziłam, że bombki choinkowe jednak są na lata, więc nie chcę, żeby coś mi się pobiło, bo do Nowego Jorku raczej nie planujemy wrócić, myślę, że tak przez 2,5 roku, bo mamy inne plany podróżnicze, ale też przyszłościowe, więc tak się prezentuje bombka. I oprócz bombki zapomniałam o kubku ze Starbucksa. Już idę do kuchni i Wam pokazuję kubek ze Starbucksa.
Polećmy kubeczkami. No i jak ja mogłam o kubku z Nowego Jorku zapomnieć? Kubek ze Starbucksa. 20 dolarów mnie kosztowało z podatkiem. Chyba kiedyś były tańsze, chyba kiedyś płaciłam 12 albo 13 funtów. I to idzie do mojej kolekcji i w szafce mam Maroko, Rzym, mam również Paryż, Dublin, Warszawę, Hamburg. Więc Nowy Jork, kubek idzie do mojej kolekcji. Już z niego korzystałam. I tak patrzę na ten bałagan wokół siebie i myślę, że pokazałam Wam praktycznie wszystko i zostały dwie rzeczy, w sumie trzy, ale kupiłam sobie buty, ale takie po prostu mi się spodobały, białe buty Adidasa i to nie było żadne, że ja potrzebowałam buty, po prostu biorę, kosztowały 50 kilka dolarów, więc je wzięłam i tu Wam wstawię z nich zdjęcie, bo nałożyłam je na, jak byliśmy w ten dzień, co zwiedzaliśmy Brooklyn Bridge, więc tu macie zdjęcie. I dwie ostatnie rzeczy. Pierwsze, kupiłam sobie zegarek, mam na ręku, więc nie wiem, czy jest to coś ciekawego. Spodobał mi się rose gold zegarek, więc kupiłam sobie, w sumie mogę zdjąć. Why not? Ładnie się błyszczy, ładnie wygląda. Ja normalnie używam smartwatcha, ale na ten moment nie mam ochoty na smartwatcha, więc jest zegarek. Jak długo będę nosić? Nie wiem, podoba mi się, to noszę. Ja muszę mieć zegarek i muszę mieć, bo pracuję z zegarkiem, ale też lubię po prostu mieć coś na nadgarstkach, dlatego mam, wiecie, bransoletki i tak dalej. No i ostatnia torebka, ostatnia rzecz to torebka. Kupiłam sobie torebkę taką od siebie dla siebie. Kupiłam sobie torebkę Michaela Korsa. Nie była jakoś bardzo droga, ale spodobała mi się. Ja mam już torebkę Michaela Korsa, ale mam małą brązową, a teraz kupiłam sobie czerwoną, taką bardziej do pracy i wygląda, czekajcie, żeby kamera nie zgubiła się, wygląda tak. Czerwono, złota, średnia. Wydaje mi się, że będę miała idealnie do pracy torebkę i chyba tyle. Nie wiem, jest strasznie się, trochę się stresowałam nagrywaniem, więc dajcie znać, jak taka forma filmiku Wam się podoba. Ja jeszcze w międzyczasie jakieś tam przybitki do tego filmiku dodam i do zobaczenia niedługo we vlogach. Dajcie mi kilka dni, vlogi z Nowego Jorku zaczną się pojawiać. Pa!